Oto najlepsza miejscówka na rankę dziki Fortnite w rozdziale szóstym. Ale jeszcze najpierw oczywiście pamiętajcie o konkursie, w którym w opisie macie najwięcej, w którym do wygrania macie aż pięćdziesiąt złotych, a jedyne co musicie to tylko zostawić łapkę w górę, subika, no i napisać jakikolwiek komentarz, a my już lecimy. Więc na samym początku oczywiście musimy znaleźć duszka i wziąć go jakby na plecy, ale najważniejsze jest to, żeby to był tylko ten duszek od wiatru, ponieważ na tego niebieskiego nam to nie działa. Teraz właśnie tego duszka musimy rzucić go jakby na ten teleport, bo on musi nam zacząć tak właśnie fajnie wirować. Po czasie zaczynamy niszczyć tego po prawej stronie posąga, po czasie tego po lewej, tak wiem jak to wygląda widzowie. Teraz właśnie po czasie to po prawej stronie podłogę, bo to jest bardzo ważne, żeby robić to w odpowiedniej kolejności. I teraz jak zniszczymy to ostatnią podłogę, to sami zobaczcie, otworzy nam się teleport. Aha. I tak właśnie straciliście minutę życia. Wyślijcie to znajomym, żeby też bezsensownie ją stracili, więc elo.